Zima minęła. Cisza, która do tej pory osłaniała dolinę, ustąpiła pierwszemu poruszeniu. Wilgoć poranka nie niosła już chłodu, lecz obietnicę, obietnicę nowego początku. Deszcz przestał padać, przeszedł, jakby cała ziemia właśnie wypuściła z siebie oddech, długo wstrzymywany w oczekiwaniu na coś, co miało się wydarzyć. Wtedy właśnie rozległ się jego głos. Wstań, moja umiłowana, moja piękna, i chodź. Głos ten nie był krzykiem, nie był wołaniem rozpaczy. To było czułe zaproszenie, jakby echo wieczności dotknęło jej duszy. Kwiaty zaczęły rozkwitać wokół niej nieśmiało, jakby wiedziały, że nadszedł czas śpiewu. Głos synogarlicy rozbrzmiewał w ziemi tej samej, która przez długi czas była martwa, bezpłodna, zimna. Lecz teraz coś się zmieniło. Natura odpowiedziała na głos Pana. Nawet figowiec, drzewo, które przez wieki milczało, jakby zapomniało o swojej tożsamości, zaczął wydawać owoc. Niedoświadczone zielone figi, znaki początku, zwiastuny przemiany. On przyszedł po nią. Wstań, moja umiłowana, moja piękna, i chodź, powtórzył z czułością, jakby nie mógł się napatrzeć na jej piękno, ukryte do tej pory w cieniu, w odosobnieniu. Ona mieszkała w szczelinach skał, w kryjówkach, tak ukryta przed światem, jak Arka Przymierza osłonięta zasłoną. Ale on znał jej miejsce, znał jej imię. Ukaż mi swoją twarz, daj mi usłyszeć swój głos, bo twój głos jest słodki, a twoja twarz piękna, mówił oblubieniec, jakby tęsknił przez wieki. On nie szukał doskonałości, szukał miłości. Nie przyszedł po doskonałą pannę, przyszedł po tę, która go miłowała w prawdzie. A winnice, symbol jej serca, właśnie zakwitły. To było to, czego szukał, lecz lisy były tam również, małe, zwinne, przebiegłe. Psują kwitnące winnice, niepozorne, lecz groźne. Dlatego oblubieniec mówi: schwytajcie nam lisy, małe lisy, które psują winnice. Wiedział, że te rzeczy mogą zaszkodzić ich miłości, jeśli nie zostaną rozpoznane. Ale był gotów pomóc, bo winnice należały do nich. Nasze winnice kwitną, powiedział, to był ich wspólny ogród, a ona, poruszona jego słowami, odpowiadała z głębi serca. Mój umiłowany jest mój, a ja jestem jego. Nie należała już do tego świata, nie szukała innego głosu. Wiedziała, kto ją odkupił. Wiedziała, kto przez noc jej pielgrzymki był blisko, choć niewidoczny, pasł wśród lilii, w czystości, w cichości, w cierpliwości.
A teraz, gdy cienie zaczęły znikać, nim jeszcze zaświtało, powiedziała mu: zawróć, mój umiłowany, bądź jak sarna albo młode jelenie na górach Beter, bo wiedziała, że jeszcze tylko chwila i on przyjdzie w chwale, jeszcze tylko moment i zobaczy go twarzą w twarz. Ale już teraz jego głos obudził jej serce, jego obecność rozproszyła zimę, a jego zaproszenie przygotowało ją na spotkanie. To była pieśń, pieśń oblubienicy i oblubieńca. Nie tylko pieśń o miłości, ale pieśń zbawienia, pieśń nadziei, pieśń, którą zna każda dusza, która tęskni za swoim Panem. Pieśń, którą On śpiewa nad tymi, którzy Go miłują i którą wkrótce zaśpiewają razem, twarzą w twarz, już bez cieni, bez lisów, bez zimy. Pieśni nad pieśniami, drugi rozdział, 10 do 17 wersety. Mój umiłowany odezwał się i powiedział mi: wstań, moja umiłowana, moja piękna, i chodź. Oto bowiem minęła zima, deszcz ustał i przeszedł. Kwiatki pokazały się na ziemi, nadszedł czas śpiewania i głos synogarlicy słychać w naszej ziemi. Drzewo figowe już wypuściło swoje niedojrzałe figi, a kwitnąca winorośl wydaje swoją woń. Wstań, moja umiłowana, moja piękna, i chodź, moja gołębico mieszkająca w skalnych szczelinach, w stromych kryjówkach. Ukaż mi swoją twarz, daj mi usłyszeć swój głos, gdyż twój głos jest słodki i twarz twoja piękna. Schwytajcie nam lisy, małe lisy, które psują winnice, ponieważ nasze winnice kwitną. Mój umiłowany jest mój, a ja jestem jego. Pasie on wśród lilii, nim zaświta dzień i znikną cienie. Zawróć, mój umiłowany, bądź jak sarna albo młode jelenie na górach Beter.